Siemanko, ja jestem Sylveonik, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś wasza jedna z najbardziej ulubionych serii, bo dziś mamy serię odnośnie waszych ulubionych, znaczy moich ulubionych, top 10 shiny z generacji Kalos, czyli generacji szóstej. Przed odcinkiem zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś lub zrobiłaś, drogi widzu, widzko. I co? Zaczynamy. Tutaj na telefonie mam przygotowane takie przemówienie jakby dla was, o czym chcę gadać, żebym nie gadał głupot. Dlatego jak będę się patrzył w telefon, to po prostu tutaj mam wszystko napisane. Jak widzicie, mogę wam chyba nawet pokazać. No. A więc tak, generacja Kalos, czyli szósta generacja oczywiście, liczy w sobie 71 Pokemonów. Jeżeli jakiegoś pominąłem, napiszcie w komentarzu, bo możliwe, że jest ich więcej, bo ja musiałem to jakby liczyć z całego Pokédexu. A spośród nich wybrałem moje ulubione 10 shiny, czyli spośród 71 shiny wybrałem 10 moich ulubionych i dzisiaj moim zadaniem jest wam je przedstawić. Jeżeli coś byście zmienili w tej liście, napiszcie w komentarzu, to jest moje zdanie, mi się podobają te Pokemony, wam też mogą, ale nie muszą, więc jeżeli byście coś zmienili, napiszcie w komentarzu, chętnie przeczytam i chętnie dam wam serduszka jakieś. Dobra, więc zaczynamy. Numer 10 mam Shiny Delphox i Shiny Delphox jest spoko. Wygląda jak ona taka czarodziejka. Spoko, jest taka czarodziejka, taka wiedźma z typowego RPGa jakiegoś, nie wiem. No, po prostu ją lubię. Szkoda, że w Pokémon Sword jej nie ma, bo chętnie bym sobie na niej hunting zrobił. Nie mogę się doczekać, aż będzie w Pokemon Go. Może jakiś Community Day lub coś w tym stylu. Choć nie było jeszcze Community Dayu na przykład Tepiga, Snivy i Oshawota, więc no, byśmy mogli sobie poczekać na to. Ale to jest też możliwe, że będzie na Fennekin'a, bo kiedyś na startery było. Więc może teraz będzie i na Fennekin'a. Czemu nie? Na numerze 9 mam Shiny Trevenanta. Dobrze chyba przeczytałem. I idziecie sobie lasem świerkowym, nagle spotykacie Shiny Pokemona, którym jest Shiny Trevenant. On wygląda jak brzuska, a więc las świerkowy. Brzuska? No. <laughs> Numer 8. Shiny Inkay. W Pokémon Sword miałem Inkaya, zwykłego zapałem i chciałem go ewoluować. To było na streamie. I szukaliście mi jak go ewoluować, bo ja nie wiedziałem, czy poprzez cukierki, czy jakiś item musi trzymać, czy coś w tym stylu. I Zuzia Neko, moja moderatorka, pozdrawiam cię Zuzia, powiedziała mi, że muszę wziąć Switcha. Jak mamy tutaj tak telefon, to telefon oczywiście tak jest prosto, mniej więcej wiecie, to ja musiałem go odwrócić tak jakby do góry nogami Switcha, nie wiem jak wam to pokazać, tak, do góry nogami musiałem mieć Switcha i tak przez 30 sekund, później dać mu Rare Candy. Cicho bądź telefon. Okazało się, że bez kitu ewoluował, ja sobie myślałem, że Zuzia Neko ze mnie sobie żartuje, bo pierwszy raz z takim czymś się spotkałem Śmiesznie, fajnie, ciekawie. Na numerze 7 mamy Shiny Panguru. Na Shiny Panguru też polowałem. Panchama najbardziej polowałem, a Panguru ewoluuje z Panchama. Ponieważ w Pokémon Sword jest go dużo na Wild Area i na streamie to robiłem, ale zakończyłem to i chyba będę wracał, bo ja Shiny mam mało w Swordach, więc trzeba się wziąć w garść, Kubuś. Tak, trzeba, trzeba. Teraz po jego są często, dlatego to zrobiłem. Też to jest przepiękne. Jestem też na tym ekranie takim w Pokemon Go, co wiecie, teraz wchodzicie, co jest nowy. Na numerze 6 mamy Shiny Meowstica, tylko że dziewczynka, bo dziewczynka wygląda lepiej, bo chłopak ma takie zielone oczka. Nie lubię tych zielonych oczek. Wolę, jak dziewczynka wygląda i z tym Pokemonem pamiętam, że oglądałem chyba jakiś opening card Pokemon, to ktoś trafił jakiegoś full arta z nim i mi się spodobał bardzo, chociaż nie wiem, czy to był full art. Mi się spodobał bardzo ten Pokemon, ja go w ogóle nie znałem, więc no. I tak zapoznałem tego Pokemona. Myślę, że jest dalej super. Wspaniały on jest. Czemu nie? Na numerze 5 mamy Shiny Greninja. Musiał on się tutaj pojawić. Musiał się tutaj pojawić Greninja. Każdy lubi Shiny Greninja za jego kolor i ten język, który wygląda jak szalik. No po prostu on jest wspaniały, no i go uwielbiam. No. Na numerze 4 mamy Shiny Tyrantuma. Tyrantum. Nie wiem, czy dobrze to czytam, bo generacja szósta jest dla mnie obca. Troszkę, z Pokemonów znam, ale nazwy. I w anime ten Pokemon mi się bardzo spodobał. Super jest ten Tyrantun. I ja sobie teraz zobaczę na jego shiny formę. To jest wspaniała, niebieski shiny Tyrantun z czerwonego. Myślę, że jest wspaniały. Ja go chcę gdziekolwiek. Po prostu go chcę, jest super. Na numerze 3 mamy Shiny Noibata. I na naszym bocie serwerowym na Discordzie, polecam Discord TV Sylwionika, link w opisie. Mam tego Shiny Noibata na bocie dla VIP-ów. Trafiłem go na evencie i się z niego cieszę. Nie wiem, czy będę chciał go ewoluować w Noiverna, ale na pewno Shiny Noibat jest wspaniały. W Pokémon Sword też coś tam próbowałem go zdobyć, no ale oczywiście jak zwykle nie. W Pokémon Sword w ogóle mam mało Shiny, mam chyba tylko Milotica i Metagrossa i to tyle z moich Shiny w Pokémon Sword, więc nie wiem, tam już trzeba nagrywarkę ogarnąć, bo ja chcę te live z Pokémon Sword wam robić. Na numerze drugim mamy Shiny Sylveona. Shiny Sylveon. Jesteśmy już w top 3 oczywiście. I no wiecie, no Sylveon ma u mnie faworyzację w serduszku, ale jest na numerze drugim, nie pierwszym, więc tego mogliście się nie spodziewać. I Sylveon wygląda, jakby zjadł za dużo lodowych cukierków. Ja lubię lodowe cukierki też. Shiny Sylveon tak wygląda, jakby prosto się wziął taki lodowa wersja Sylveona. No po prostu lodowa wersja Sylveona. No i po prostu jest przesłodki, no spójrzcie na niego. Niektórzy myśleli, że Shiny Sylveon to męski Sylveon? Nie, okazało się, że nie. Ale jako ciekawostkę wam sprzedam, że Eevee w 82,5 chyba procentach to chłopak, a te 12 z kawałkiem to dziewczyna, coś w tym stylu. A więc Sylveon w 82 tym, chociaż że wygląda jak dziewczynka, Sylveon to w 82% jest szansa na chłopaka, więc męski Pokémon? Różowy męski kolor? No, oczywiście, że tak. Na numerze pierwszym mam Shiny Hoopę, ale forma jakaś confined, nie wiem, pierwszy raz się spotykam, znaczy widziałem Shiny Hoopę, fajnie wygląda, ale nie wiedziałem, czy to jest forma confined, czy dobrze to powiedziałem nawet, nie wiem. I tak, to wygląda jak jakiś puchar. <laughs> Jakbyście wygrali, nie wiem, najlepszy poketrener na świecie w generacji Kalos, dostajecie taką shiny Hoopę, tylko w postaci pucharu, czy coś w tym stylu, jest super. I jeszcze w Robloxie, Roblox oczywiście gra popularna, większość osób z Was zna. Było takie coś jak Pokémon Brick Bronze, czyli fanowska gra Pokémon zrobiona przez jakby fanów Pokémon, ale dostała bana przez to, że Pokémon Company się trochę spruło o to do Robloxa i usunęli tą grę. Chociaż dalej są jakieś zapisy i dalej można w tą grę zagrać, tylko nie wiem skąd, nie wiem gdzie. I po prostu ja pamiętam, że wtedy grałem, tak się zapoznałem bardziej z Pokémonami. Było super, było wspaniale. Jeszcze Kushi chyba nawet robił live z tej gry, co było śmieszne. Kushiego nawet miałem znajomych na Robloxie, jak patrzyłem. I tak, nie przeszedłem fabuły, ale na końcu tej fabuły można było spotkać taką drugą wersję Hoopy. Chyba nie Shiny. I po prostu no, wtedy się zapoznałem z Hoopą, a więc w serduszku ją mam tą Hoopę. Wygląda super. Jeszcze Shiny Hoopa wygląda jak są takie, wiecie, z Sonika takie, nie wiem, jak to powiedzieć wam. No wiecie, o co mi chodzi, takie krążki jakby, co Sonic przechodzi i są monetki. No to to <laughs> Hoopa wygląda, bo ona ma chyba na ręce takie te krążki, jakby od Sonika ukradła czy coś w tym stylu, więc śmiesznie. I co? Ja wam dziękuję za odcinek, łapka w górę, subskrypcja, widzimy się jutro, pa pa! A jeszcze się mnie pytacie, kiedy live. No to live wrócą niedługo, ponieważ dzisiaj mam przyjść strój Snorlaxa i jeszcze muszę sobie doładować trochę Pokecoinów, bo bez Pokecoinów dobrego live'a nie będzie. No, bo trzeba porajdować z wami. No to co? Żegnam się teraz. Pa pa!